Poczta Polska to z jednej strony czterysta sześćdziesiąt, już blisko trzy lata historii i tradycji. Firma wielokrotnie musiała się dostosowywać do zmieniających się warunków otoczenia społeczno-gospodarczego. I ten ostatni rok trwającego stanu epidemii to także moment, w którym musimy dostosować się do otoczenia. Epidemia zmieniła i przyspieszyła bardzo wiele procesów, chociażby e-substytucję, czyli zastępowanie korespondencji papierowej tą wersją elektroniczną, chociażby dynamiczny rozwój rynku e-commerce, zakupów elektronicznych. Poczta Polska musi stać się częścią tej cyfrowej rewolucji. Poczta Polska musi stawiać na rynki wznoszące. Chcemy bardzo mocno podkreślić, że dla nas tymi rynkami to przede wszystkim obsługa rynku K E P, obsługa e-commerce'u, to logistyka, to usługi cyfrowe. Oczywiście chcemy także dalej profesjonalnie realizować to, do czego jesteśmy powołani, czyli usługę powszechną, czyli przesyłki listowe, ale to nie jest rynek rozwojowy, to jest rynek, który możemy w perspektywie lat traktować jako schyłkowy. Dlatego stawiamy na inne gałęzie, na inne gałęzie naszego biznesu i to wymaga inwestycji.
Poczta Polska to znana marka w Polsce i na świecie, ale co najważniejsze, wśród tych filarów rozwoju Poczty Polskiej jest zielona. Zielona poczta, poczta efektywna energetycznie, z wykorzystaniem odnawialnych źródeł energii, z wykorzystaniem transportu zero, niskoemisyjnego. Mnie osobiście jako pełnomocnika rządu do spraw odnawialnych źródeł energii cieszy to, że Poczta Polska chce w swojej strategii horyzontalnej wykorzystywać odnawialne źródła energii, fotowoltaikę, pompy ciepła jako instalacje, które będą służyć uzyskiwaniu ciepła bądź też energii dla utrzymania placówek urzędów pocztowych bądź też centrów logistycznych.
Spółka o strategicznym znaczeniu dla bezpieczeństwa i dla administracji, realizująca misję publiczną w zakresie łączenia Polaków, komunikacji. Jest to podmiot, który jest dla nas z perspektywy M A P u bardzo istotny. Mam nadzieję, że Poczta Polska ambitnie wejdzie w rynek Kurier Express Paczka, w którym już jest, ale, ale rzeczywiście pole rozrostu do skokowego rozwoju jest cały czas duże. Zarząd bardzo ambitnie podszedł w strategii do, do również tematyki związanej z nowoczesnymi technologiami.
W perspektywie najbliższych trzech lat zaplanowaliśmy, iż poziom inwestycji w stosunku do naszych przychodów osiągnie pięć i osiem dziesiątych procent, a już tak bardziej konkretnie na inwestycje chcemy wydać przeszło miliard dwieście milionów.